Witam Państwa bardzo serdecznie. Moim gościem jest lekarz Michał Wasiak ze Szpitala Klinicznego Dzieciątka Jezus w Warszawie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pandemia niestety nie odpuszcza. W Polsce z powodu koronawirusa umiera nadal wiele osób. Wiemy, że pracuje Pan na oddziale covidowym, na oddziale zakaźnym. Co jest dla Pana najtrudniejsze podczas opieki nad zakażonymi pacjentami?
Myślę, że najtrudniejszą sprawą są oczywiście warunki, w których trzeba pracować. Konieczność ubrania się w strój, w, który zawiera nie tylko kombinezon, ale gogle, przyłbice. To wszystko wymaga bardzo długiego przygotowania, zanim się na oddział wejdzie i także ogranicza możliwości też kontaktu z pacjentem. To jest tak, też taka sprawa dla pacjentów trudna, że w zasadzie nie widzą twarzy lekarza, który ich leczy, a każda czynność przy pacjencie wykonywana jest utrudniona właśnie przez te ograniczenia, ale taka jest konieczność, żeby uniknąć zarażenia.
I jak Pan sobie radzi w tych trudnych sytuacjach?
Takim największym wyzwaniem, przed którym stanął nasz zespół, to było opanowanie parowania gogli. I to udało się nam rozwiązać dzięki takim odpowiednim płynom, który, które w końcu znaleźliśmy optymalną formułę, ale to faktycznie, to, to parowanie, szczególnie jak są różne temperatury w pomieszczeniach na oddziale, bardzo utrudniało wszelkie czynności i precyzyjne, ale także pisanie jakiejś dokumentacji na strefie czerwonej. Oczywiście taką podstawową metodą poradzenia sobie z tym obciążeniem jest wymienianie się w strefie czerwonej. Dlatego mamy strefę zieloną, w której pracujemy bez tego kombinezonu. Tam nie ma chorych, wykonujemy tam dokumentację, tam się naradzamy, tam wykonujemy konsylia, konsultacje, a te czynności na górze, bo u nas na piętrze wyżej znajduje się ten oddział, wykonujemy no w takim stopniu, jakim są tylko to konieczne. No i wtedy przy takiej rotacji personelu to zmęczenie, ten trud jakby związany jest z noszeniem tego całego zestawu środków ochrony osobistej jest mniejszy.
Wiemy, że w wielu placówkach personel medyczny jest przepracowany, brakuje rąk do pracy. A jak jest na Pana oddziale? Czy na Pana oddziale brakuje kadr medycznych?
Ja jestem w tej komfortowej sytuacji, że nasz szpital jest dużym szpitalem, w którym szkoli się wielu lekarzy, więc skonstruowanie zespołu, choć nie było łatwe, ale się udało i ten zespół radzi sobie z pracą. Oczywiście przede wszystkim trudne są te dyżury, które trwają dwadzieścia cztery godziny, natomiast na co dzień dobrze się uzupełniamy i to zmęczenie udaje się nam pokonywać. Natomiast problemem na początku też bardzo dużym było znalezienie kadry pielęgniarskiej, ponieważ nasz oddział został stworzony w ten sposób, że kliniki solidarnie wzięły udział w tworzeniu tego, czyli pracownicy, część pracowników z każdej kliniki przeszła do tego oddziału i na początek ułożenie tych wszystkich grafików to była bardzo duża praca. Natomiast no, na szczęście radzimy sobie w tym składzie, który obecnie mamy, ale też mam informacje od kolegów, którzy pracują w innych jednostkach, może nie aż tak dużych szpitalach, gdzie te możliwości zarządzania kadrami nie są aż tak, tak duże, że oni mają bardzo duże problemy, że tam faktycznie brakuje lekarzy. Na szczęście no, u mnie jest ta sytuacja bardziej komfortowa, no, może nie optymalna, ale bardziej komfortowa.
A propos braku kadr medycznych, wiemy, że ostatnio minister zdrowia Adam Niedzielski wręczył medykom z zagranicy pozw- pozwolenia na wykonywanie zawodu w Polsce i odtąd lekarze spoza Unii Europejskiej mogą wykonywać za- zawód w Polsce na ułatw- ułatwionych zasadach. Czy według Pana to pomoże nam rozwiązać problemy kadrowe w Polsce? Jak Pan sądzi?
Być może pomoże rozwiązać problem kadrowy, natomiast otworzy nowy problem, czyli zamienimy problem braku ilości personelu na brak jakości, dlatego że te rozwiązania prawne, które przyjęły, przyjął ostatnio Sejm i w ogóle administracja państwowa, one nie pozwalają na zasadzie na żadną rzetelną weryfikację kompetencji tych lekarzy. To, że lekarze w różnych krajach mają różny poziom kształcenia medycznego i różny poziom umiejętności, nie jest chyba żadnym wielkim odkryciem, to jest oczywistość. I kiedy ściągamy tych ludzi, to to przypomina troszeczkę taki akt rozpaczy, ściąganie na tonący statek każdego, kogo się da. I te wszystkie zabiegi, które no ostatnio, takie jakieś gorszące zupełnie słowa dla polskich lekarzy, że lekarze z zagranicy, którzy przyjeżdżają już ze zrobioną specjalizacją, są bardziej kwalifikowani niż polscy rezydenci. No to one są po prostu jakimś zaklinaniem rzeczywistości, bo, kwest- bo u nas poziom szkolenia specjalizacyjnego i rezydentów jest moim zdaniem wysoki. Natomiast nie mamy bladego pojęcia, jeśli mówimy o całym świecie i o, nawet nie wiemy, te, te rozporządzenia nie precyzują nawet, o które państwa chodzi. Chodzi po prostu o wszystkie, to tak naprawdę może przyjechać każdy, więc mówienie, że lekarze, którzy mają zrobioną specjalizację za granicą, są lepsi niż polscy rezydenci i lepiej się odnajdą w polskiej rzeczywistości medycznej, już pomijając sam fakt w ogóle odnalezienia się w specyfice polskiej medycyny i sprawności językowej, no to to jest już po prostu jakieś zupełne nieporozumienie, takie słowa.
Wiemy, że pod koniec grudnia ruszyły masowe szczepienia przeciwko koronawirusowi. Wiemy, że są one dobrowolne i bezpłatne. Medycy jako najbardziej narażeni na zakażenie koronawirusem poszli na pierwszy ogień. Czy pan się już zaszczepił?
Tak, jestem zaszczepiony już dwiema dawkami szczepionki. To szczepienie miałem na szczęście bardzo szybko jako lekarz oddziału covidowego, czyli już czwartego stycznia.
I jak się pan czuje?
Ja dobrze przy, przetrwałem ten okres poszczepienny. Nie miałem żadnych poważnych objawów, takie lekkie osłabienie odczuwałem przede wszystkim po pierwszej dawce, druga w ogóle na mnie nie, nie zadziałała jakoś, jeśli chodzi o objawy jakieś widoczne, natomiast część z moich kolegów faktycznie miała gorączkę, złe samopoczucie i nawet jeden dzień musieli zostać w domu po niej. Ale to nie były to jakieś poważne, trwałe objawy, tylko takie po prostu złe samopoczucie, jakieś gorączki.
Czy na pan, czy na pana oddziale wszyscy medycy się już zaszczepili?
Wśród naszej kadry lekarskiej wszyscy się już zaszczepili.
Czy medycy chętnie się szczepili? Jak, jakie w ogóle mieli podejście do szczepienia się?
Spośród moich znajomych lekarzy znamienita większość chciała zaszczepić się jak najszybciej i deklarowała to nawet, od, w, nawet w jakichś mediach społecznościowych, zanim jeszcze szczepionka się pojawiła. Ustawialiśmy sobie nawet na zdjęciu profilowym na Facebooku taką deklarację, że zaszczepię się od razu, gdy to będzie możliwe. Więc ja nie znam żadnego lekarza osobiście mi znanego, który by polemizował z tą akcją szczepień. Oczywiście był taki okres, kiedy wyrażaliśmy pewne, powiedzmy, wątpliwości, natomiast po to był ten czas, żebyśmy doczytali wszyscy te badania, żebyśmy wszyscy się upewnili o metodologii tych badań, o ich wiarygodności i po tym okresie weryfikacji te wątpliwości zniknęły i nieprzekonani się przekonali.
A jakie są pana największe obawy w związku z epidemią koronawirusa? Czego pan się najbardziej boi?
Przede wszystkim boję się mutacji wirusów. Już wiemy, że mutanty wirusa z południowej Afryki, częściowo też z Wielkiej Brytanii, ale bardziej z południowej Afryki, obniżają skuteczność szczepień. Z tego, co na razie wiemy, chyba nie całkowicie, lekko ją redukują. Na pewno w badaniach laboratoryjnych, to dopiero pokaże czas, jak to wygląda, gdy będziemy mieli dłuższy czas obserwacji działania szczepionki w, w rzeczywistym świecie. Boję się mutacji, które uciekną szczepionce, boję się także mutacji, które zwiększą zjadliwość wirusa, zwiększą jego możliwość wywoływania poważnych, ciężkich symptomów, ponieważ nawet już teraz ten wirus, który mamy, jest wybitnie groźny. My na naszym oddziale prowadzimy też pacjentów, którzy mają koronawirusa, a są po przeszczepieniu narządu i osoby z takimi schorzeniami przechodzą tego wirusa ciężej, łącznie także osoby z innymi schorzeniami immunologicznymi, także osoby, które mają choroby współistniejące, czy na przykład cierpią na otyłość, na cukrzycę, no to dla tych osób ten wirus staje się znacznie bardziej groźny niż dla człowieka, który tych obciążeń nie ma.
Mamy nadzieję, że system ochrony zdrowia w Polsce będzie coraz lepiej funkcjonował, dzięki czemu pacjenci będą mieli zapewnio- zapewnioną dobrą opiekę i poczucie bezpieczeństwa. Panu życzymy dużo zdrowia. Dziękuję panu bardzo za rozmowę, a państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.